szesnastego kwietnia. Duchowe braterstwo. Jezus spełnił moje pragnienie, a nawet posunął się jeszcze dalej, gdyż marzyłam o jednym tylko bracie kapłanie, który co dzień pamiętałby o mnie przy ołtarzu. To święta nasza matka Teresa przysłała mi pierwszego brata niczym świąteczny bukiet w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Chodziło o młodego seminarzystę. Prosił on w liście o siostrę, która troszczyłaby się w szczególny sposób o zbawienie jego duszy oraz wspomagałaby go modlitwą i wyrzeczeniem, kiedy pojedzie na misję, aby tym samym mógł ocalić wiele dusz. Obiecywał, że gdy zacznie sprawować Najświętszą Ofiarę, będzie zawsze pamiętać o tej, która zostanie jego siostrą. Módlmy się. Ty, Jezu, wiesz, jak wielu kapłanów stanęło na drodze mojego życia i jak mocne ślady w nim pozostawili. Dziękuję Ci też za tych, którzy pozostali blisko, z którymi związałeś mnie duchowo, byśmy mogli się wspierać w drodze do Ciebie. Za nimi proszę Cię, Panie. Amen.